Dzień dobry, witajcie kochani. Mamy połowę lutego, czyli już najwyższy czas pomyśleć może już nie tyle o perfumach, ale o pięknie pachnących roślinach. Kto chciałby mieć w ogródku za jakiś czas takie piękne kwiaty lawendy, ja tutaj mam ususzony bukiet lawendowy, albo kto chciałby z własnej lawendy robić takie piękne saszetki, które kiedy się je podociska, wydzielają tą piękną lawendową woń, albo wręcz chciałby sobie z własnej lawendy, bo do tego się nadaje tylko świeża lawenda, zrobić sobie takie lawendowe wrzeciona. To są bukiety lawendowe, tylko zaplecione w taki szczególny sposób. Polega to na tym, że tutaj, w tym miejscu jest kwiat lawendy. No, jest to bukiet związany, łodyżki obrócone do dołu i zaplecione kokardeczką. Jeśli będziecie zainteresowani filmem o takich wrzecionach lawendowych, to po prostu dajcie znać. Spróbuję go zrobić. Najlepiej będzie to zrobić w czerwcu, kiedy będzie świeża lawenda, czyli taka, którą można modelować, która jest elastyczna. Albo mogę Wam po prostu spróbować opowiedzieć. Kiedyś już robiłam na moim blogu Lawenda z Grodkowa taki właśnie mini pokaz tego, jak się robi lawendowe wrzeciona. No niemniej jednak, jeśli chcecie mieć własną lawendę, a na pewno jako miłośnicy pachnideł na pewno lubicie zapach lawendy, no to pędem do sklepu po nasiona. I byłam zupełnie przypadkiem w sklepie w popularnym dyskoncie lawendę, nasiona lawendy. Mam też od kuzynki z Belgii z ubiegłego roku nasiona, które też wysieję. I mam też bardzo dużo własnych nasion. Tu mam takie saszetki, ups, spadają. Nasiona lawendy wyglądają mniej więcej tak. Spróbuję Wam pokazać. To jest coś takiego bardzo drobnego. Przypomina to takie drobne pchełeczki. Coś jak siemię lniane, ale drobne, jeszcze drobniejsze, prawie jak mak, tylko lekko płaskie i śliskie. Mówię o tym dlatego, że to ma wpływ na to, jak się tą roślinkę wysiewa i jak ona po prostu później nam rośnie po tym wysianiu. I do tego zaraz dojdę. I kiedy już się zaopatrzycie w takie nasionka ze sklepu ogrodniczego, to oczywiście zapewne myślicie, że trzeba wziąć pudełeczka i pudełeczko z ziemią i już wysiać, albo jakąś doniczkę. Nie. Wtedy trzeba czym prędzej udać się do kuchni, wziąć nasiona lawendy i w tej kuchni wsadzić je do lodówki, żeby sobie tam poleżały w chłodzie, bo te nasiona ze sklepu nie są, jak to się mądrze mówi, stratyfikowane i one Wam po prostu będą bardzo marnie kiełkować, dlatego trzeba je tak 2 tygodnie, najlepiej byłoby 2 tygodnie trzymać w lodówce. Nie w zamrażalniku, w lodówce. No i wtedy dopiero, kiedy je wysiejecie, Ja wysiewam zwykle do takich kubeczków, albo do kubeczków, do pojemników po lodzie, takich płaskich, litrowych pojemników. Siejemy niczym, to jakbyśmy posypywali solą chleb, o to tak pruszymy, pruszymy, ugniatamy na całej powierzchni. No a potem oczywiście roślina, nasionko, żeby rosło, potrzebuje wody. Ale z lawendą i wodą to nie jest taka prosta sprawa. Po pierwsze, nie podlewamy tego, tylko zraszamy. A to dlatego, że gdybyśmy to podlali teraz konewką, to te nasiona spłynęłyby nam gdzieś do jednego rogu, a potem nawet gdyby wykiełkowały, to wykiełkowałyby gdzieś w jednym rogu, byłaby to taka zbitka małych roślinek, jakbyście je próbowali porozdzielać przed rozsadzeniem, no to dużo by się zmarnowało, no i w ogóle nie byłby to ciekawy start w uprawie lawendy, ale i wtedy pewnie można by sobie poradzić. No więc kiedy już macie wykiełkowane takie roślinki, wtedy dopiero można je podlewać, bo one się trzymają tego podłoża, no i ładnie sobie tam rosną. I lawenda bardzo ładnie rośnie, rośnie w Polsce znakomicie, bardzo lubi nasz klimat. Lawenda ma tylko dwa wymagania. Musi być dość dobrze i mocno przycinana, żeby się zagęszczała i tworzyła taką półkopułę zbitą, zieloną, nie takie pojedyncze badylki, które nam kiedyś opadną na ziemię i powiedzmy i będą płożyć, bo to tak nie powinna lawenda rosnąć, bo po prostu ona wtedy ani nie wygląda ładnie, ani te kwiaty nie są ładne, bo gdzieś tam się w tym po prostu dotykają ziemi. Więc pamiętajcie o tym, że lawenda nie lubi tak zwanych mokrych korzeni, czyli no, musi być podlewana rozsądnie, bardzo, bardzo rozsądnie, żeby jej to nie zaszkodziło. Nie ma w ogóle takiej możliwości, że jeżeli na przykład macie koło domu lawendę w doniczce i w tej doniczce jest ciągle woda, no to robicie przestępstwo <laughs> paskudne, niszczycie lawendę. Ona raczej lepiej się będzie czuła wtedy, kiedy będzie miała deficyt wody, niż wtedy, kiedy ma jej nadmiar. No i kiedy już po prostu ładnie sobie rośnie, no to nie zapominajcie o przycinaniu i myślę, że gdybyście odpowiednio wcześnie uszczknęli jej czubeczki i się ładnie rozkrzewi, już w lipcu możecie mieć pierwsze kwiaty. Oczywiście ona najładniejsza jest na drugi rok i każdy, kto prowadzi lawendę, to Wam powie, że lepiej w pierwszym roku w ogóle nie korzystać z kwiatów, tylko ciąć, ciąć, mocno przycinać, ale ja uważam tak. Jeśli bardzo chcecie nacieszyć się własną tą rośliną, więc po prostu możecie połowę tego, co Wam wyrośnie, przycinać mocno z myślą o przyszłym roku, a możecie sami po prostu tą Drugą połowę zostawić na kwiaty, żeby zobaczyć, co nam w ogóle wyrosło. I to jest bardzo właśnie ważne, ponieważ lawenda wysiewana z nasion bardzo często jest zagadką dla tego, kto tak naprawdę ją wysiewa, bo nigdy nie wiemy, co wyrośnie, nie powtarza swoich cech. Żeby lawenda powtarzała swoje cechy, wtedy się ją rozmnaża inaczej, czyli trzeba uszczknąć czubeczek, no taki powiedzmy kilkucentymetrowy, i ukorzenić, wsadzić do gleby. Wtedy mamy pewność, że powtórzy cechy tej rośliny, z której wyrosła. Natomiast z nasion mogą Wam wyrosnąć jasne, ciemne, niskie, wysokie, bardzo różne krzewy. I ja tak zrobiłam, kiedy za pierwszym razem wysiewałam lawendę i jestem bardzo z tego zadowolona, ponieważ mam różne odmiany. Niemniej jednak, gdybym chciała rzeczywiście jakiś szpalerek zrobić jednorodny, to tutaj musiałabym po prostu chyba pójść do sklepu ogrodniczego i kupić lawendę od producenta sadzonek lawendy, który po prostu będzie sprzedawał konkretny gatunek, konkretną odmianę, bo ich jest bardzo dużo. No, to nie jest miejsce na wyliczanie, bo naprawdę tego jest dużo, aż tak znowu nie znam tych gatunków. No chyba, nawet chyba kilkaset jest. One nawet są białe i różowe. No i właściwie to tyle, co Wam chciałam o lawendzie powiedzieć. Na pewno jest to jeden z najtańszych sposobów rozmnażania, bo oczywiście najłatwiej iść do sklepu ogrodniczego i dlatego też Was zachęcam. Kupcie sobie sadzonkę, jak będziecie mieli okazję. Tam będzie właśnie wszystko napisane, jak ona się nazywa, a przynajmniej tak powinno być. No i wtedy będziecie więcej wiedzieć o uprawie. No a takie wysiewanie to oczywiście jest wyzwanie, ale warto się podjąć tego wyzwania. Ja często ludzi uczulam, że to jest bardzo trudne, a potem oni do mnie mówią, a udało mi się tam, ileś mi wyrosło. No to jest sukces, bo jeżeli jedna sadzonka kosztuje kilka złotych i uda Wam się nawet z takiej paczuszki za złoty czy 2 złote uzyskać nawet 10 sadzonek, to jest Wasz sukces. A przede wszystkim chodzi o tą frajdę, o tą przyjemność obcowania z taką niesamowitą rośliną, bo trzeba Wam wiedzieć, że jest to roślina przyszłościowa, ponieważ klimat, jak wiadomo, zmienia się i ona się bardzo dobrze czuje w Polsce. Są w Polsce producenci, którzy ją nawet w górach izerskich uprawiają i ona bardzo dobrze tam sobie radzi. No a już nie mówię o takich cieplejszych rejonach polskich, jak Wielkopolska czy Opolszczyzna, bo tu jest jeszcze lepiej, jeszcze lepszy klimat, jeszcze lepsze warunki. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli macie pytania o lawendę, o to, jak pozyskiwać z lawendy rękodzieło, to ja chętnie odpowiem na te pytania Wasze, po prostu tylko trzeba je zadać. Jeszcze raz Wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia i pa pa.